Ślisko. Natomiast tutaj jest takie fajne wybrzuszenie, gdzie wyskakujesz do góry i jedziesz. Gaz dodajesz wcześniej. Tu. Tu. W tym miejscu gaz. Nie dodajesz gazu tam pod górę. Każda jedna półka, każdy jeden podjazd, każdy jeden takie wzniesienie tymi samymi prawami się rządzi. Drzewa, które pokonujemy, tak samo. Musisz podjechać, dodać gazu, pyk, wskoczyć, odpuścić i jechać. Nie możesz dodawać gazu cały czas, bo jak on złapie trakcję, jest moment ten podbicia, a jest podbicia, koła dojeżdżają do przeszkody, do wzniesienia, a amortyzatory się wbijają. I jest pewien moment, w którym amortyzatory odbijają. No bo one tak działają. I jak one odbijają i ty w tym momencie dodasz gazu, mogę wam to w ogóle pokazać. To jest ten moment, albo jak staniesz z tyłu, czy cokolwiek zrobisz. To jest ten moment, kiedy... Ach, on się nie wywróci, bo ma A B S. Jak nie masz A B S-a, to podjeżdżasz, dodajesz gazu i quad od razu stoi, nie? Bo amortyzatory się wbijają i one się odbijają. I ty jak w tym momencie odbicia dodasz gazu, jest dupa. Ty masz dodać gazu tutaj. Tu. Ktoś chętny do tego, żeby to jechać? Albo jeszcze coś podpowiedzieć, coś wytłumaczyć, coś wyjaśnić?
Koła po, są przed samym y, podbiciem, to dodaję tam gazu.
Tak, przed samym dodajesz gazu, one w tym momencie wbijają się i ty w tym momencie odpuszczasz gaz. I on tam wskakuje. Ja tam stoję przy drzewku, jak co, to się zawsze za bagażnik złapie, ok? Jak już tam wiedzie.
To na, robię to na H.
Robisz to na L, a żadnym H. Na H masz dużą prędkość, nie masz trakcji. Robisz to na L C. L-ka do góry, zawsze L-ka do góry. W trudnym terenie włączasz L-kę i jeździsz na L C, dopóki jesteś w trudnym terenie. Jak jesteś trzy dni, to trzy dni. Jeździsz na L C. H ładuje w pasek, H nie ma tego takiego momentu e, i H nie ma trakcji niestety. E, stracisz ją, bo obroty kół są tak wielkie, że on, on leci w powietrzu, nie? A na L C jest to wszystko wpięte i ten quad naprawdę czuje ten, e, ma trakcję, jedzie pięknie, nie? Dawaj!
Brawo. Dobrze, ale wyjechałeś, super. Dawaj, Damian. Nie, za szybko. Daj do przodu. No tak, no to musi być uderzenie z samego dołu, musisz mieć tryb sport, tryb sport to jest moment.
Szybkie uderzenie, nie?
Moment jest potrzebny, żeby takie coś, tak jak piłkę, no kopnij piłkę w slow motion, no. A tryb ten work mode to jest taki slow motion. A musisz mieć trochę tej energii, żeby ją, buch, uderzyć tą piłę, tak samo quada do góry. Damian, błąd, źle. Rozpędziłeś się w ogóle z dziesięciu metrów, przyładowałeś w skałę i ciesz się, że quad jest cały, mam nadzieję, że jest cały, bo w ogóle uderzyłeś w skałę niepotrzebnie. Nawrotka, zjazd w dół. Gaz. Brawo, idealnie. Tak z pięć razy, żebyście to zrobili, a dopiero dwa. Kierownik musi sobie odpocząć, napić się wody. Tak. Fajnie, już zaczynają powoli czaić, że taki pojazd jest na świecie, co się quad nazywa. <laughs> Wyjeżdżamy stąd z jakimi trzema wnioskami, powiedz. Jeszcze raz?
Nie rozpędzamy się do wyskoków, tylko przed wyskokiem. Dodajemy gazu przed wybite, wybiciem i dopiero wjeżdżamy.
No nie wyskokiem, tylko podjazdem, tak? Podjazdem, no.
Nie dodajemy gazu, żeby się nie wywrócić na plecy.
Słusznie?
Tą gałęzię to lepiej się w nie nie pchać. Za bardzo, najpierw je złamać.
<laughs> Bo nam się tutaj trochę quad uszkodził. Drobnostka, ale, ale jak to w kładowaniu, zawsze się coś może wydarzyć. Można było to przewidzieć. Nie, no wystają krzoki, no. To jest wpisane w ryzyko i, i wkalkulowane w ten sport, że zawsze coś może się urwać. Damian? Dawaj, Damian, mów trzy rzeczy, które ci, trzy wnioski albo trzy e, wartości, które wywozisz stąd teraz, które uczyniły cię lepszym riderem. A jak pierwszy raz, za pierwszym razem wyjechałeś? Nie no, opowiedz tam do, opowiedz do kamery, jak wyjechałeś za pierwszym razem.
Każdy
Tak, jakby go policja goniła. <laughs> Co to w ogóle jest? No, potem już zrozumiał, że to nie tędy droga. Przeprawa i quady to jest naprawdę coś, co jest takie techniczne, trochę siłowe, na dużym, mówię, właśnie momencie obrotowym, bam, bam, dodać gazu, wyskoczyć, przejechać, zwinne. I to cały czas w kółko jedno i to samo, cały czas to zabawa, cały czas to zabawa, więc mm, duża, to takie inne kładowanie, nie?